Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Zaczynamy naszą codzienną gimnastykę. Stoimy w lekkim rozkroku. Staramy się rozluźnić w jedną, w drugą stronę. Jedziemy sobie po udzie w jednej, na, w dół na jednej stronie naszego uda, w moim wypadku lewego. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Druga strona, pozycja wyprostowana i wdech, i wydech. Rozciągamy ramiona w boczek, w jedną i w drugą stronę, zaciśnięte pięści. Raz, dwa, dół ciała jest nieruchomy, uruchamiamy tylko mięśnie w pasie. Dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz opieramy dłonie na biodrach, rozluźniamy się, głowa na bok, na ramię, łagodnie opada, rozluźniamy sobie boczną ścianę szyi, wdech, wydech i wdech i spokojny wydech. Wracamy do pozycji wyprostowanej, przechodzimy na drugą stronę, wdech, wydech, wdech i wydech, i wdech, i wydech. Wspaniale. Głowa w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sprawdzamy, żeby brzuch był napięty. Staramy się pochylić tak głowę, aby można widzieć własne kostki. Wdech, barki wyprostowanej. Powoli wracamy do pozycji wyprostowanej i do tyłu głowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz głowa opada na boczek. Łagodnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Głowa w dół, do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Jesteśmy wyprostowani. Uchylamy lekko usta.
I przenosimy głowę do tyłu. Jak będziemy wracali, to usta sobie zamkniemy. Wyrównamy tutaj, poćwiczymy mięśnie podbródkowe. Wdech, wydech, wdech, wydech. Zamykamy usta. I powoli, powoli przechodzimy do przodu. Dobrze. Trzeba polikwidować to, co tutaj jest niepotrzebne. Wdech, wydech. A teraz wzmocnimy sobie ściany tutaj, te, tej y, ściany mięśni szyi. Hop, głowa do tyłu, tak, i, do, i ukosem. Patrzymy za siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Moment, zostajemy. Powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Wdech i wydech. Przechodzimy na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Lekko się rozluźniamy. Wdech i wydech. Powtarzamy jeszcze ćwiczenie do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja wyprostowana. I ostatni raz na tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy się. Wspaniale, dobrze. A teraz mięśnie i barki. Barki wiadomo bardzo ważne, bo to jest bardzo delikatny, bardzo delikatne nasze połączenie kości. Musimy bardzo łagodnie podchodzić do, nie, do nich. Raz. Dłonie mamy na barkach i kręcimy do przodu. Cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech i jeszcze raz do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy. A teraz biodra, lekko ugięte nogi i kręcimy bioderkami w jedną stronę. Raz, dwa. Zwracamy uwagę na odcinek lędźwiowy, czyli tu mocno do przodu i do tyłu, do przodu i do tyłu, do przodu i do tyłu i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, Cztery i pięć. Dobrze. A teraz rozciągnijmy sobie mięśnie pleców i całą, całej taśmy naszej aż przez tylne, tylną ścianę naszych nóg, aż do pięt. Powoli pochylamy się, staramy się zejść jak najniżej. W jedną stronę rozciągamy, tak? Przechodzimy, trzymamy się za kostki i w drugą stronę. I jeszcze raz ta strona i ta strona. Wysuwamy dłonie do przodu, staramy się oprzeć je na macie, a jeżeli nie dotarliśmy do maty, to gdzieś na odcinku tutaj goleni. Staramy się wyprostować nasze nogi w kolanach, tak? I przechodzimy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Opieramy sobie dłonie o kolana i przechodzimy do pozycji wyprostowanej. A teraz dłonie w pasie i jedziemy sobie jedną, z jednej strony dłonią w dół, aż do dołu podkolanowego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sprawdzamy, do, gdzie żeśmy dotarli. Gdzieś tutaj. Wspaniale. Hop, dłonie wracają do, na biodra. Wracamy na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Wdech, wydech. Pozycja wyprostowana. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I cudnie jesteśmy rozluźnieni. Kładziemy się na macie. A teraz dołączają do nas nasi rówieśnicy, którzy z różnych przyczyn muszą leżeć, na przykład grypa. Wiadomo, że człowiek jest wtedy słaby, ale chociaż trochę się musimy poruszyć wtedy, chociaż trochę. Kochani, siadamy sobie. Dłonie mamy na kolanach, tak. Rozciągamy kręgosłup do tyłu. Wydech. I do przodu, wdech. I wydech.
I do przodu. I wydech. I do przodu. A teraz, kochani, się połóżmy razem z naszym koleżeństwem, które leży, ale już się poderwało, bośmy przecież rozciągnęli sobie kręgosłupy. Rozluźniamy się. Wdech, wydech, wdech i wydech. Uruchommy sobie teraz wszyscy yy, obieg limfy, która jest, obieg limfy jest zależny tylko od tego, czy my się poruszamy, dlatego musimy naprawdę dbać o to, żeby, żeby się ruszać. Co jak się leży, no nie jest na, na, na najlepszym momentem. I teraz uwaga, podbijając piętami, tak żeby odczuły mięśnie brzucha, jedziemy do, w kierunku naszych pośladków. Raz, dwa, trzy, brzuch napięty, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Dobrze, rozluźniamy się. Wdech i wydech. I wędrujemy sobie z powrotem, tak? Pięty i uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. U mnie podłoga skrzypi, bo to jest stary budynek. Stare, piękne deski. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy się. Wdech i wydech. I wracamy do pośladków. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Cały czas brzuch napięty. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Brzuch odczuwa, prawda? O! I jesteśmy, rozluźniamy się. Wdech i wydech. I ostatni raz wyprostowujemy nogi. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Moja podłoga skrzypi, też pracuje. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Buu. Leżymy sobie. I wdech, i wydech, wdech i wydech. A teraz hop, obydwie stopy mamy na macie czy na materacu. Dobrze. I jedną nogę podnosimy do przodu, tak? I wyprostowujemy powoli, tak? I jak ona już jest taka wyprostowana, to ją chwytamy gdzieś w okolicy łydki i do siebie. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Wdech, wydech. Powoli pozwalamy nodze opaść. Rozluźniamy się. Teraz druga. Hop, podnosimy. Tak, pracuje druga. Wyprostowujemy ją. Chwytamy w okolicy łydki i leciutko ją do przodu. Tak, staramy się, aby ta noga była wyprostowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy tutaj napięcie na tylnej taśmie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy nogę. Rozluźniamy. Wracamy do pierwszej. Hop, noga wyprostowana powoli. Hop i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, prawie wyprostowana, prawda? Nie chodzi o szczegóły, nie bawmy się w szczegóły oczywiście. Chodzi o to, żeby tu było napięcie na tylnej taśmie naszych nóg. Hop, powoli noga opada. Wdech i wydech. Teraz druga, hop. Powoli wyprostowujemy i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy i noga sobie spokojnie opada w dół. I wdech, i spokojny wydech. Ręce mamy wzdłuż ciała, tak. Sprawdzamy, gdzie są pięty. No, nie zginęły, są w pobliżu. I teraz bardzo, bardzo powoli unosimy bioderka w górę. Tak, rolujemy kręgosłup w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Teraz lekko zapieramy się piętami o y, materac i w górę, jeszcze wyżej. Hop, i zostajemy moment w tej pozycji. I oddychamy i czujemy, jak tu się wszystko pięknie ustawia. Wszystkie nasze organy wewnętrzne. Wdech, wydech, wdech i wydech. I powoli, powoli opadamy sobie na materac, kręg po kręgu, kręg po kręgu, tak. Podwijamy sobie kolana, przytulamy do siebie, rozmasowujemy kręgosłup raz w jedną stronę, trzy okręgi, dwa i trzy. Wdech, wydech i w drugą stronę raz, dwa i trzy. Stopy wracają na matę, ręce wzdłuż ciała i znowu rolujemy kręgosłup w górę. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć. Dotarliśmy do pewnego poziomu, ale jesteśmy ambitni, więc zapieramy się piętami. I jeszcze spróbujemy wyżej. Hop. I teraz dopiero odczuwamy, jak organy wewnętrzne tam się pięknie rozluźniają w naszym brzuchu. Cztery, pięć, wdech, wydech, wdech i wydech. I powoli, kręg po kręgu, znowu opadamy sobie w dół. Rozluźniamy. Wdech, wydech, a rozmasujmy sobie kręgosłup jeszcze. Przyjemności nigdy za dużo. W jedną stronę raz, dwa i trzy. I w drugą raz i dwa i trzy. I stopy wracają znowu na matę. Rozluźniamy troszeczkę sobie nogi, tak. Ręce mamy dalej wzdłuż ciała, sprawdzamy, pięty są, zgadza się, nie zginęły. Dobrze. I powoli, kręg po kręgu, ostatni raz podnosimy się w górę. Trzy, cztery, pięć, dobrze. Wdech, wydech, a piętami się zapieramy i jeszcze wyżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie brzuszka, cudnie. I powoli, powoli, kręg po kręgu opadamy z powrotem na matę. O, jak miło. I znowu podwijamy nogi, przytulamy kolana do siebie i rozmasowujemy kręgosłup. Dwa i trzy. Prawda, że przyjemna gimnastyka taka? Raz, dwa, trzy. Cudnie poćwiczyć sobie z rana. Wspaniale. Opieramy znowu stopy na macie i ręce mamy wzdłuż ciała, a podłóżmy je sobie pod potylicę i rozciągamy się w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy. Trzy, cztery, pięć. Rozciągamy sobie kręgosłup. Wdech, wydech, wdech i wydech. Wspaniale. A teraz bioderka na boczek. Hop. Przechodzimy do pozycji klęcznej, klęku podpartego. Tak? I rozciągnijmy sobie całe ciało. To jest bardzo ważne, także trzeba często ta, to właśnie ćwiczenie powtarzać. Czyli rozluźniamy sobie teraz ścięgno Achillesa. Ręka w górę i noga przeciwległa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Wdech i wydech. Opadamy w dół.
I teraz druga para ręki i nogi ćwiczy. Hop i hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga i ręka opada. Rozluźniamy biodra. Raz, dwa, trzy. Jeszcze wracamy do tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze, rozluźniamy się. Wdech i wydech, wdech i wydech. Jeszcze raz, ostatni, ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. A teraz sobie siadamy w siadzie skrzyżnym. Rozluźniamy się leciutko. Myślimy o przyjemnych rzeczach. Wdech, spokojny wydech. Wdech i wydech. Przenosimy dłonie sobie na kolana. <clears throat> Rozciągamy je w boczek. Nabieramy powietrze, unosimy powietrze w górę. Rozciągamy jeszcze raz kręgosłup. I z wydechem dłonie opadają w dół. Umieszczamy je sobie na sercu i do następnych ćwiczeń. Do widzenia!